Znowu głód mnie dopada, czepia się twoja stara, że znów Saigon w kuchni ja dopada. Pyszne smaki w kuchni się gotują, smród z laksy produkują. Sprawa jest prosta i dosyć znana. Zjedz to Ździro i spierdalaj. Zjedz to, zjedz to, zjedz to Ździro. Ty szmato. Opierdol tą mielonkę, smaki jak w lato. Zjedz to, zjedz to, zjedz to Ździro. Ty szmato. Dobre smaki jak w łóżku tato.
O, cześć! Witam serdecznie. Witajcie w pierwszym odcinku Zjedz to Ździro, w naszej niekonwencjonalnej, molekularnej kuchni, gdzie przebijamy wszystkie bariery smakowe. Ja nazywam się Hormon Kamsej, a jest ze mną
Matias Womit. Witam Państwa.
Jesteśmy tutaj zebrani po to, byś ty, ja, on, a nawet wasza rodzina oraz członkowie waszej rodziny otworzyli się na coś nowego. Ile razy w życiu jadłeś ten sam kotlet schabowy z solą? Ile razy matka wciskała ci buraki? No ile razy? Ile razy to się wydarzyło?
Nie miałem matki.
Nauczymy was wszystkich naszych tajników kuchennych. Od samego przygotowania potrawy po ich ocenę. Będziemy też testować produkty oraz robić je w odpowiedni, prawidłowy oraz całkowicie humanitarny sposób. Zapraszam.
A w dzisiejszym odcinku weźmiemy na róż dosyć prostą potrawę, jaką jest mac and cheese. Tutaj wybraliśmy akurat firmę Cheetos i z niej dzisiaj skorzystamy jako bazę. Stworzymy ją dla Was oraz damy co nieco, aby Wasze kubki smakowe były bardzo zadowolone. Mac and cheese to klasyczna potrawa, w której z reguły występuje sól i pieprz. Dodaj teraz do... Ej, żyjesz?
Nie, git.
Zjadłeś coś nieświeżego?
Nie. Po prostu jadłem nasz przepis.
Kto nie lubi dobrego mac and cheese? W środku mamy makaron. Makaron. I makaron. Teraz musimy zagotować wodę chyba, tak?
Już ją postawiłem, Matthew.
Boil at least 6 cups of water on high and medium heat. Ja
Pierwszym krokiem do przyrządzenia tej wspaniałej potrawy jest przede wszystkim zagotowanie odpowiedniej ilości wody. Według producenta jest to 349 ml,5 ml nanometra. Gdy woda osiągnie temperaturę wrzenia,
Należy wjebać makaron do środka. O kur...
nie marnujemy żywności. Dlatego gotujemy wszystko.
Utopiłem swoją żonę w kwasie solnym.
Poważnie? Gdy woda zacznie wrzeć, po 6 minutach odwodnij makaron.
A kurwa!
Makaron zawsze po gotowaniu należy ostudzić. To jest zawsze trudną rzeczą. Czy dobry kucharz potrafi ocenić, czy makaron jest ugotowany? Sprawdźcie. Zobaczcie, jak kluski. To znak, że makaron jest ugotowany. Zawsze zgniećcie makaron w łapie.
Kroimy masło, dwie takie kosteczki, ponieważ u mnie w mojej restauracji mówią, kto nie je masła, ten cipka.
Przede wszystkim po wrzuceniu masła należy całość porządnie wymieszać. Gdy ewidentnie zobaczycie, że małymi kroczkami masło zaczyna się topić, należy dodać mleka. Taką, jaka jest ilość na pudełku. Jaka jest ilość na pudełku? Nie wiemy, bo wyjebaliśmy pudełko. Podczas gdy ogień delikatnie otula nasz garnek z zawartością, pamiętajcie, że należy wszystko powoli i dokładnie mieszać. Nie chcemy przede wszystkim, żeby żaden produkt się nam przypalił, prawda? Bo spalone to gorzkie, jak serce mojej byłej dziewczyny. Przede wszystkim nie chcemy, by z mleka zrobił się kożuch. Następnie dodajemy małymi kroczkami powolutku przyprawy od producenta. Delikatnie. Spójrzcie na ten kolor. On przypomina normalnie kurkumę, curry i wszystkie inne pysznego koloru przyprawy. Można by powiedzieć, że jest tu bardzo serowo. Liżący nasze podniebienie delikatnym błyskiem, pełnią smaku, rozjaśnieniem, połączeniem natury. Pyszny, serowy posmak.
Używamy teraz naczynia okrągłego szklanego, aby zamknąć na chwilę nasz, ponieważ wtedy jądygo będzie jak <laughs> Naczynie okrągłe. To czas nakładania.
Ej, kurwa, teraz dopiero nagranie kliknąłem. Pamiętajcie przede wszystkim, że danie to nie jest tylko pusta miska z gównem. Każde danie musi wyróżniać się kolorami. To one dają magię i pełnię smaku. Teraz dodajemy zielony szczypiorek, aby wykończyć tą ucztę tak bardzo, jak twój ojciec wykończył małżeństwo swoją matką.
A więc mamy przed sobą nasze danie, najwyższy czas na degustację. A degustować będzie z nami Sonya Blade, czyli żona Kamzeja.
Naprawdę to, co przygotowaliśmy, uważam, że jest przepiękne. Złoty kolor, zielone przebitki, jakbyśmy sami tupali po wyżynach, nizinach krainy zwanej smakiem.
Mamy pełne spektrum kolorów z gamy ciepłej, mamy lekki balans między zielenią, która serwuje nam tutaj pewien motyw świeżości w tej potrawie. Jest to naprawdę pełne oraz kompleksowe danie.
Co sądzisz?
Wydaje mi się, że brakuje jemu nieco animuszu. Trochę więcej polotu.
Zgadzam się z tobą. Wydaje mi się, że to wszystko, co prezentował nam wygląd tej potrawy, była to tylko złudna iluzja. Coś, co istnieje, ale tylko w naszych głowach. Prawda okazuje się jednak inna. Myślę, że powinniśmy odpicować to danie.
Zaczynajmy. Dobra, kurwa. Co z tym kurwa robimy? Co z tym kurwa robimy?
Odpicuj to. Przede wszystkim, czego brakuje temu daniu, jest jeden z pierwszych ze składników. Ja to nazywam atlantyckim słonym posmakiem. Pierwszym składnikiem, którego nam brakuje, jest jak najbardziej filet ze śledzia Matias. Szkoda, że ten worek drugi tam był. Uwielbiam ryby. Delikatnie. Ła, kurwa, delikatnie, Matthew.
Nie.
Kurwa, czekaj, naciągnę.
O kurwa, skórkę ci trochę przeciąłem.
Nie, luz, luz, stary.
Żeby zrobić wspaniałe fondue, należy pokroić to w idealną, cienką kostkę.
Pozwól, że skosztuję, nie mogę się powstrzymać. Dorodny kawałek śledzia atlantyckiego.
To nie jest kurwa surowe? Uzyskujemy z tego perfekcyjne de la Monsieur, które charakteryzuje się tym, że jest to bardzo znane chmeli Suneli we Francji. Jedyne chmeli Suneli, jakie znam, które również pochodzi z Francji, to Suneli twoją matkę jak stary nie patrzył. Czas zapakować tego morskiego fiuta do naszego mac and cheese.
Składnikiem, który użyjemy do podkręcenia naszego dania i wykorzystania z niego pełni możliwości, są najtańsze kurwa serdle, która kasjerka w sumie nam nawet dopłaciła, żebyśmy zabrali. O. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale w Korei na przykład parówek jest zwany Flippy Floppers. W Polsce nazywamy tą grą w Kaśkę. Największym błędem gotowania jest w ogóle kroić te serdle. Te serdle potrzebują czegoś w rodzaju, że tak powiem, zadbania. Papryka! Musicie po prostu wycisnąć te serdle. Ach.
Ona upadła, jest nieprzytomna, rozumiesz? Spadła, bo nie wiem jak wyciskałem, nie wiem, chyba odór ją zabił.
Jak kurwa upadła? Ja pierdolę, podnieś ją.
Co z ciałem robimy?
No podnieś ją, kurwa, nie wiem, w następnym odcinku ją zjemy, powiem, że to świńskie żebra.
Dobra.
Ty może zrobimy sashimi z niej.
Dawaj ją do ramenu, kurwa, wrzucimy.
Ej, nie głupie, nie głupie, lubię azjatycką kuchnię. W samym sercu tunezyjskiego wulkanu Ar Achabahar Harababesh. Stamtąd posiadamy również bardzo znaną przyprawę. No, może nie do końca przyprawę przez tamtejszych uważanych bardziej jako pastę, coś pokroju jak pasta paprykowa czy pasta z pesto, tylko w tym wypadku jest to pesto z jabłka, jagody i gruszki Williamsa. Sytuacja i historia jest dosyć długa, bo jednak okazuje się, że Williams był człowiekiem takim jak my tu wszyscy wokół i dużo osób teoryzowało na temat tego, że Williams miał swój sad, gdzie były hodowane jabłka, gruszki oraz inne owoce. Ale jednak no, prawda okazała się troszkę inna, bo przez długie, długie lata Williams hodował na ropniaka. Były to liczne wrzody produkowane ropę na jego ciele, pełne plecy wrzodów. Williams odkrył, że one mają niesamowicie przypominający jabłka i gruszki smak. Dlatego ten mus jest po prostu ropą z wrzoda Williamsa, cenionego kucharza z Tunezji od wulkanu Ich Arabahasza Karaba Kapachapa. O kurwa, Williams. Oczywiście w naszej przyprawie nie może zabraknąć. A Willy.
Niech te wszystkie smaki się ze sobą zaprzyjaźnią i zaraz to wymieszamy. Następnie całą breję i abominację mieszamy ze sobą.
Przede wszystkim to pieczywo z wczorajszej kubańskiej kanapki rozkrajamy niczym bułkę tartą na kotleta mielonego i dodajemy do naszego mac and slut. Pięknie się tuszy.
Nasza potrawa już się podsmażyła, grzaneczki złapały już złocistego koloru. Czas najwyższy wypierdolić to z powrotem do naszych naczyń.
Pierdol do jednej, zjemy razem. Indian street food.
O ja pierdolę. To jest kurwa to! Osiągnęliśmy to. W pierwszym odcinku. Pokazać wam prawdziwą kuchnię.
Myślę, że nasze danie naprawdę będzie czymś. To jest naprawdę sedno kuchni. To, co wam mówiliśmy na początku. Próbowanie i jedzenie.
To jest przede wszystkim doświadczenie. Tak więc jesteśmy z powrotem przy stole z już naszą finalną potrawą. Jest to oczywiście mac and cheese z dodatkiem Williamsa, kiełbasy, śledzia. Coś jeszcze? Hormonie?
Ból egzystencjalny. Przystąpmy do tej wspaniałej degustacji.
Smacznego hormonu.
Dziękuję.
Poczekaj, ja chcę zobaczyć, jak ty reaguje.
Widocznie kubki smakowe Hormona jeszcze nie są przygotowane na taką ekstazę kulinarną. Jednakże <laughs> no my się pierdolić nie będziemy. Proszę, mamy pełną łyżkę smakołyków. Mamy tutaj nasze grzaneczki. Widzę tutaj jeszcze taki fragmencik śledzia. Dorwiemy sobie tutaj jeszcze kawałek tej kiełbasy. Czy to była... Co to była za wędlina, Hormonie?
To była bardzo rzadka, nie do końca dostępna w wielu miejscach, parówkowo-szynka pasztetowa Alibala Bowen.
A wszystko spowite jest sosem Williamsa. Próbujemy. O kurwa. Naprawdę piękna, jaka piękna rzecz wydarzyła się w moich kubkach smakowych właśnie.
No, nie będę Matiemu winny, również skosztuję tego, ale teraz na poważnie, bo to wszystko przed chwilą to były tylko żarty. Cudownie to wygląda. Bardzo słone. Pyszne. I tym wspaniałym, przesmakowitym akcentem chcielibyśmy Was pożegnać. Dziękujemy, że byliście z nami w pierwszym odcinku Zjedz to z Ździro. Mam nadzieję, że w drugim odcinku również się zobaczymy, a my tymczasem zdróweczko!
Dobra laksa to dobry smak. Poczuj to we mnie, to mój świat. Pasztet, mielonka, trochę owoców, smak codzienności. Daj mi to poczuć. Zjedz to, zjedz to, zjedz to Ździro. Ty szmato, opierdol tą mielonkę, smaki jak w lato. Zjedz to, zjedz to, zjedz to Ździro. Ty szmato, dobre smaki jak w łóżku tato.